Uwaga, uwaga. Wykryto zagrożenie.
Stacja kletka.
Z...
Odjedzie z peronu kletka.
Zagroż... Zagrożenie to ludzie, którzy zamkną drzwi, zanim do, dobiegniecie.
Na szczęście mam tu maszynę, która mnie odrodzi. Aha.
Noż ty kurwiu jebany, no!
No i...
Jesteśmy w tym samym miejscu.
O!
To jakiś dziwny rytuał. A, a. Nie?
O, do Fire Exit tylko ciągnął.
O, dam radę. Oj, chyba nie.
<laughs>
Chyba.
Pietrucha?
On nie wie, on nie wie.
Utopiły mnie. One mnie utopiły. Nie, bo gram właśnie w Obliviona, ale tylko słucham waszych krzyków męki i jest śmiesznie.
Aha, okej. No co jest?
Czy ty właśnie...
Ty to słyszałeś? A! A! Ratuj mnie! Ratuj! Forek! Forek!
Co? Co się dzieje?
Ratuj mnie!
Jak mam cię ratować?
To się rusza! Widzisz to? Widzisz to?
Nie. Nie.
To są maski wszędzie.
Co ty mówisz?
<laughs>
Pietrucha ma schi... Pietrucha, co? Pietrucha schizofrenia. Co jest ważne? A, to. Dobra, to bierzemy to. Daj mi to. Dzięki. Tu w lewo chyba.
Po czym poznajesz?
<laughs> O!
O kurwa! Kobieta!
Mm. <coughs> Największy jumpscare.
Jest. A, kobieta!
<laughs> Bo miałeś pecha.
Już uspokoiłeś się?
<laughs> Miłe uczucie, skoro rozwiewają chmury.
Ja nie wiem, ja podobno zjebałem, więc nie wiem.
No bo były chmury na nim i rozwiały chmury.
Tak. Ale to jest wiersz, a nie powieść.
No i co?
Wiersze przekazują emocje,
No to mówię, to pozytywne emocje.
a, a nie historię. A to właśnie pozytywne emocje.
No skąd mam wiedzieć? Nie jest napisane.
To jak myślisz...
<laughs>
Aaaa!
Jakieś inne settingsy jeszcze?
Nie wiem.
Control. Let's play.
Let's play. Ech.
Zabij go.
Hi.
Czekaj, u, u, musimy go udusić łańcuchem, czekaj.
<laughs>
O, jeszcze uśmieszek na końcu.
Jest.
Dzień dobry!
Paweł.
O kurde.
<laughs> Ja pierdolę.
Udało się. Dobra, znalazłem przycisk, jak wywalać ludzi.
Cześć, Pablo.
Jakich?
Czas, czas.
Prosisz ich o, o wyjście?
<laughs> Tak.
To znalazłem dla nas wspaniałą grę.
A, tylko, a mówisz tak w grach. A.
Wyścigi konne, ale...
Ale?
Ale zamiast koni masz anime dziewczynki.
Paweł, powiem to na głos, to już to zrozumiał.
Czego ja nie zrozumiałem jeszcze raz. Tak, tyś tego powodem, że dusza ma w malignie nie...
Sorek powiedział, że zrobiłby to lepiej.
Ci...
Maligma, <laughs> maligma.
Eee,
Aha, dobra, już widzę w mali... Co to jest kurwa ligma?
Nie. <laughs> Who the fuck is Ligma? Trochę, kim jest Ligma?
Czemu nie jesteś gorączką?
bo się nerwuje.
<laughs> Kurde, ale on spami tym atakiem.
No, siema.
Trzeba uciekaj stąd.
O kurwa! Ja chyba ją na dysku G.
G.
G jak kletka.
Na dysku. Na dysku G to ja mam nagrania zawsze.
A ja szukam pliku G.
A, no bo nagrania, no tak. To ma sens.
Nie, tak, tak, tak.
A no przecież, no przecież.
Ja mam nagrania dysku N jak
Jakie nagrania? Ty nie masz kanału na YouTube.
nagrywam cię, jak śpisz.
Aha.
A.
<laughs>
A.
No.
No. To chodźmy w...
Dobra, jesteśmy zaczepieni.
O tak właśnie.
Okej. What the fuck? Easy.
<laughs>
Naprawdę.
Ej, patrz, ale patrz, tutaj musisz zwrócić uwagę na to, że ludzie nie, nieidealni są nienormalni. Ci normalni są ci idealni.
No tak.
No. No.
No to musisz na to zwrócić uwagę.
No i co z tego wciągnąć?
No, wnioski, nie?
No najlepiej by było.
<laughs>
<laughs> Nice.
Ej, tobie też on poleciał gdzieś tam na dół?
Hop.
Mi już nie może być gorzej.
Hop. Hop.
On tu idzie! Idę. Desperation.
Ej, nie.
Respiration. Nie.
Respiration.
Nie ma T.
Drespiration. O mój Boże, to jest to, co wszyscy mamy między sobą.
Depresja?
Też.
Desperacja?
Też. Nie głuptasie.
I co?
Friendship.
Tak.
A, to!
Kurwa, ty jebany.
<laughs>
Bye, bye.
Plecak.
Let's go! O, jeszcze z kimś.
Halo.
Hej!
O.
O, nice.
A wszyscy w jednym miejscu.
To takie... O, a patrz, a tu jest main.
Ej, to jakieś pnącza są.
O.
Co masz? Pnąca?
Pnącza tu są za ścianą, pnącza widzę.
O, rzeczywiście pnąca.
To też. O kurde, Paweł!
Mogę ci mówić mordo?
<laughs> Je, yeah, dobra.
Genialne.
Dobra, okej.
Uuuu.
Kocham rozwiązywanie.
Jak się kurde ten... Aha, zmieniłem te... Dobra, nieważne.
A nie, chyba nie możemy tu wejść. A nie, musi być przejście. Kurwa! Ja pierdolę, dajcie mi.
Że po kątach. Ale nie widzę nic.
Pokątnik plamisty. Niebezpieczne stworzenie.
Zwany Arturem.
Wymieniasz jego imię, zwany Arturem, <laughs> nagle.
Hop. Prawie, prawie doleciałeś.
Hop.
<laughs>
Nawet nic nie zrobiłem.
Parkour, nie.
Nic nie...
Nienawidzę parkurów.
Może jest Snare Flea? Już zapomniałem, że trzeba patrzeć na sufit.
No tak, no tak.
Ojej.
Question one. Who is the worst at parkour?
<laughs>
Sure glad you showed up.
O patrz, tu można naprawiać te.
I'm Jesse.
Aha, dzięki.
Podoba mi się, jak się obróciłeś tak w stronę.
Wkurwiony, bo naprawiałem moją bramę.
<laughs>
Question four. Who is the best builder?
O. No kurwa, to już jak się, jak się jebnie się, to jest się głupi. <laughs>
Drum roll, please.
No.
Nie, Jezu, udało się.